Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DSJ4 Puchar Świata Widzów, moi drodzy, przed nami 10. zawody. Więc można powiedzieć 1/4 będziemy mieli za sobą, ależ pięknie się to zapowiada. Moi drodzy, Gatawa jest liderem, 38 punktów przed Filipem Kasprzykiem. No robi się tu ciasno. No więc i Filip Kasprzyk, Daniel Groński z Rurinkarem na trzecim miejscu też strat dużych jeszcze nie mają, więc tutaj jest walka. No i zobaczymy, co w tym konkursie się wydarzy. ruhpolding HS100. Aż cię proszę, nowa skocznia. Patałaszek rozpoczyna te zawody, moi drodzy. I rozpocznie od skoku 94,5 metra, moi drodzy, w tym momencie. Więc czekamy na drugiego skoczka, to są Niemcy ogólnie. No, można po samej nazwie wywnioskować. Peter 9,3. I Peter troszkę chyba dalej będzie, zdecydowanie dalej. 96,5 metra. No i oczywiście zmiana na pozycji lidera. Nez. Jak on tutaj będzie chciał się zaprezentować w pierwszej serii. Nez jeszcze dalej wydaje mi się od tej dwójki. 98 mamy, jesteśmy bardzo blisko HS-a, więc to bardzo nas cieszy. Kolejny na liście Plastuś. No w klasyfikacji troszkę nam się pozmieniało, ale wiemy, że to w każdej chwili może się zmienić w drugą stronę. I pierwsi mogą być ostatnimi, a ostatni pierwszymi. Drugie miejsce w tym momencie Plastusia. O punkt za Nezem, Mikołaj, numer 5. Oczekujemy dalekich skoków, najlepiej 100-metrowych dla pewności. No i Mikołaj skacze 96, daje to czwarty rezultat w tym momencie, więc przedostatni jest. Limocy numer 6. Na razie Limocy nie może nic wyskoczyć w tym obecnym sezonie. Ale może, sorry za telefon. Już go tutaj wyciszam, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. A kurz telefonie, nie przeszkadzaj, kiedy nie potrzebujesz. Trzecie miejsce w tym momencie Limocego. Więc tak sobie, ale mogło być gorzej. Pilmeczko 1, 2, 3. No i Pilmeczko chyba totalnie już poszedł na żywioł. I to jest czwarte miejsce, 96,5 metra. No ty, żadnej dwudziestki nie było. Więc to jest słabe. Koziszek, numer 8. No i Koziszek, spokój w locie i proszę, Koziszek, 98, 3 dwudziestki, 2 razy 19,5 i mamy nowego lidera o punkt przed Nezem dokładnie. Kapu jest numer 9.
No i spójrzmy, czy przeskoczy, czy przeskoczy. Chyba tak, moim zdaniem. Tak jest, 99, no i musi prowadzić o 1,5 punkta przed Koziszkiem, więc tutaj nie było nawet innej opcji. Kapigra 1, 2, 3. I Kapigra skacze krócej. Na miejsce piąte, 98, ex aequo z Limocym. Dalej o pół metra, no ale Limocy miał lepsze noty, to aż szok. Emo 1, 1, 1, 4. I Emo, uwaga, Emo, dobry skok. No ale tylko na siódme miejsce, te skoki wszystkie są dzisiaj dalekie. No ale niestety za krótkie względem tego, żeby prawdopodobnie znaleźć się w drugiej serii. Igor. No i Igor koło setki, koło setki to się zakręciło. Jest 100 metrów HS przekroczony, moi drodzy. O punkt przed Kapuno i będzie prowadził. Mocny 12. I mocny sunie, ale za krótko. 97,5, szóste miejsce w tym momencie ex aequo z Limocym i Kapigrom. Siuda 2-3 albo 23, jak zwał, tak zwał. Ważne, że Siuda. Oj, ale Siuda. No proszę, wyciągnął jeszcze z tego. I to jest trzeci rezultat w tym momencie, więc wielkie brawa. Pół punkta tylko za Kapu wylądował. Następny Patryk Wójtowicz. Ale Patryk raczej tutaj chyba nie tak daleko. Patryk Wójtowicz miejsce szóste w tym momencie. Nie był to oczywiście zły skok, ale czy wystarczy dzisiaj na awans? No będzie to na pewno ciekawe, jeżeli wystarczy. Kamil Malec. Oj Kamilu, to nie był dobry skok, ty dobrze o tym wiesz. I to będzie 14. miejsce, 96 tylko metrów Kamila Malca. No wielka szkoda. Kamil powraca. Numer 17. No i Kamil na pewno inaczej będzie chciał lecieć. 97 było. Nawet 98. I miejsce szóste ex aequo z Patrykiem Wójtowiczem w tym momencie. Ryba. Oczekujemy dalekich skoków. Czy ryba nam tego dostarczy? Na razie widać wyjście z progu kiepskie i ten skok nie będzie dobry. Wręcz przeciwnie. 96 metrów, 14 miejsce ryby. No i też raczej żegna się już po pierwszej serii z nami. Flok. Flok, wyjście z progu. Bardzo mocne. Brakowało po prostu, żeby ten skok był piękniejszy w drugiej fazie. Czwarte miejsce 98,5. Ale mimo wszystko czwarte miejsce jak najbardziej w porządku. Ozzy.
No i Ozzy... Nie, za krótko, noty też mogą nie być za wysokie. No rozbieżne od 18,5 do 20 i dziewiąte miejsce Oziego ex aequo z Plastusiem. Kolejny to jest Ochma Tokita. Oj, wyjście z progu Ochmy nie było za dobre. 98 było, nie było, 97,5. 15 dopiero miejsce Ochmy, no to chyba zamyka mu bramkę do drugiej serii zdecydowanie. Janek Dzbanek. Janek Dzbanek miewa przeważnie pierwsze serie dobre. No tym razem jest szósty ex aequo z Nezem, więc to też nie był oczywiście zły skok. Kaku Heku. Też osłabł nam, ale może dzisiaj wygląda to obiecująco. 20 się sypnęła od Włocha, reszta not także wysokich i drugie miejsce w tym momencie ex aequo z Kapu. Więc 99,5 to naprawdę solidna odległość była. Patrix. No i Patrix, wyjście z progu mogło być zdecydowanie lepsze, ale sam skok sobie nie jest zły. Daje to czwarty rezultat w tym momencie ex aequo z siódmą, więc są jakieś pozytywy z tego skoku. Dominik 1. No i Dominik mocno nim szarpnęło, no i to chyba spowodowało, no że jest daleko. 21 dopiero Dominik ex aequo z Peterem. Peterson, numer 26. No i Peterson też nie dzisiaj, nie dzisiaj. Bez awansu, 25 miejsce, przedostatni, tylko Patałaszek gorzej wystąpił od niego. Więc no tutaj nie ma żadnego momentu, żeby się tutaj do czegoś doczepić, no. Marcinek. Marcinek, wyjście z progu też nie było za dobre, ale sam sobie skok niezły. I to jest czwarty rezultat w tym momencie Marcinka ex aequo z Siudą i Patricksem. Brawo. Krzysiek Sportowiec. No, czy Krzysiek się ustabilizuje z dyspozycją? No na razie nie zanosi się na to. Lepsze skoki przeplatane gorszymi. W tym momencie 15 ex aequo z Limocym, Kapigrom i Mocnym. Więc tu też będzie ciężko o awans. Kuba Bus. Oj, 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 panie Kuba. Co pan tu teraz zrobił? 20 miejsce Kuby Busa, ex aequo z Ochmą Tokitą, ale no awansu z tego nie będzie. Butix.
Czy Butix wywalczy natomiast awans? Raczej tak, bo to jest daleki skok. Nawet dwie dwudziestki, 3,19,5 i druga lokata ex aequo z Kapu i Kaku Heku. Więc Butix melduje się już w drugiej serii na pewniaka. David. David pięknie starał się to skoczyć, ale ostatecznie 14 ex aequo z Plastusiem i Ozim. Libertarian z numerem 32. Powoli będziemy się zbliżać już do tej najlepszej dziesiątki, tej elity, no ale Libertarian cały czas walczy, żeby do niej należeć ponownie. Proszę, 99,5, moi drodzy, 3 dwudziestki. No i mamy o pół punkta lepszą notę od Igorda, choć pół metra bliżej skoczył, ale te noty jednak robią swoje. Żeluś Eleven z numerem 33. Oj nie, Żeluś na pewno nie. To już wiemy na pewno. To jest 25. miejsce Żelusia, oznacza to, że do drugiej serii na pewno nie awansuje. Chyba że zepsują wszyscy. Piotr KWR. Też tu nie zanosi się na dobry rezultat i proszę bardzo. 25. miejsce ex aequo z Pilmeczko i Żelusiem. Więc także tutaj błędy, błędy, błędami podparte. Krzaczek. Coś się dzieje no, na tym progu tam. Krzaczek również, więc kolejny, który tak naprawdę jest jednym już z elity. Tutaj padaj. 34. przedostatnie miejsce w tym momencie dla niego. Bartolini. Bartolini, wyjście z progu solidne, ale sam sobie skok mógł być dłuższy. Jest 11. miejsce, awans ma do drugiej serii ex aequo z Nezem, jest Jankiem z Bankiem w tym momencie. Kari 44. I Kari, spójrzmy jak daleko pofrunie. 98 chyba było. Nawet 98,5 i to jest dziewiąty rezultat ex aequo z Flokiem. Wikto numerem 38, bardzo blisko tej dziesiątki Wikto, ale no niestety skoki lepsze, przeplatane tymi gorszymi. Ten też nie był idealny. 15. miejsce w tym momencie Wikto, to też nie jest szczyt marzeń ex aequo z Patrykiem Wójtowiczem i Kamilem powraca. Kliks, 39 numer startowy. No Kliks to natomiast potrafi wygrać zawody i następnie nie zakwalifikować się do drugiej serii. Szóste miejsce w tym momencie, ex aequo z Siudą Patryksem Marcinkiem, to był akurat dobry skok w jego wykonaniu. Kapi Official.
No i on też bliziutko tej dziesiątki, ale chyba dzisiaj raczej będzie ciężko mu do tej dziesiątki należeć, bo 29 miejsce. No jest ex aequo, co prawda z Pilmeczko, Żelusiem, Piotrem KWR, ale przed nami dziesiątka jeszcze. Kubek Wiejas między innymi. No i Kubek Wiejas, uwaga. Raczej ten awans wywalczył. 10. miejsce, wysokie oceny zresztą, no i ex aequo z Flokiem i Karim 44. Tomasz X. Oj, to wyjście z progu mogło być lepsze. Czy to wystarczy na awans? 14. miejsce, jest awans w kieszeni, 98 wystarcza w zupełności. Agnes. Agnes nieobliczalna jak zawsze, ale tutaj spokojnie na 14. miejsce wskakuje ex aequo z Tomaszem Xem. Więc nie jest to oczywiście zła pozycja, ale mogło być zawsze lepiej. Cydziosław z Rivi. I Cydziosław z Rivi. Dobry skok. Czy wskoczy do dziesiątki? Nie. 14. miejsce. Więc tutaj peleton się na razie robi. Bartrzym. 45 numer startowy. Oj, tutaj już emocje coraz większe. Który tutaj tak naprawdę spuści z tonu. No Bartrzym nie spuszcza. 99 daje mu szóste miejsce i dołącza do peletonu z Siudą, Patriksem, Marcinkiem i Kliksem. Kimisia z numerem 46. Na razie jedno zwycięstwo w obecnym sezonie. Czy będzie szansa na kolejne? Na pewno będzie próbowała. I dołącza również do peletonu z Siudą, Patryksem, Marcinkiem, Kliksem i Bartrzymem. Bardzo ciasno. No i zostają najlepsi. Rurinkar jako pierwszy. Zobaczmy, czy tym razem będzie w stanie się tu zakwalifikować. Raczej tak. To będzie miejsce na razie 12. Ex aequo z Flokiem, Karim i Kubkiem Wijasem. Bardzo dobra pozycja do ataku, chciałoby się powiedzieć. Daniel Groński. No, czy Daniel tutaj na takim małym obiekcie będzie się liczył? No jest 16, więc tutaj ex aequo z Koziszkiem. Jest w drugiej serii, będą kolejne punkty, no i będzie mógł zrehabilitować się w drugiej serii. Filip Kasprzyk. Wicelider na razie całego cyklu, ale ten skok taki szarpany. No i 18 lokata, bo tutaj noty zadecydowały jeszcze ex aequo z Tomaszem Xem, Agnes, Cydziosławem z Rivi. No to Gatawa, lider całego cyklu, moi drodzy.
Nie ma dużej przewagi. No i raczej nie powiększy jej, bo dzisiaj 46. miejsce Gatawy, więc koszulka lidera nadal jest pechowa, jak widać. Po pierwszej mimo wszystko prowadzi Libertarian. No skoczył daleko, plus noty bardzo wysokie. Na drugim miejscu najdłuższa odległość 100-metrowa Igorda i to on na tym drugim miejscu jest. Na trzecim miejscu mamy trzech: Kapu, Kaku, Heku i Butix. Na szóstym miejscu Peleton, Siuda, Patrix, Marcinek, Klix, Bartrzym, Kimisia. No i tak wygląda dziesiątka. Na dole ostatnie miejsca z awansami. Na 28 mamy trójkę Plastusia, Oziego i Davida. Limocy poza 30, 31 dokładnie. Ex aequo z Kapigrą, Mocnym i Krzyśkiem Sportowcem, więc bardzo ciekawie. Czekamy za drugą serią. No i Plastuś rozpoczyna tą drugą serię. 28. No, że startował z najniższym numerem, no to jako pierwszy skacze, no i bardzo możliwe, że to on dzisiaj przytuli tego punkta. 92,5 metra drugiej serii, bardzo krótki skok niestety, nie ma co tutaj nawet o czym mówić. Ozzy. No, podobna sytuacja z Ozim, bo też spóźnia wyjście z progu, ale troszkę dalej odleciał, 96. No i oczywiście będzie przed Plastusiem. David, on także na tym 28 miejscu, no jak nie spóźni wyjścia z progu, no to powinien prowadzić, choć to też nie wiadomo. To jest skok na drugie miejsce, 95,5, więc przegrywa z Ozim, mimo że Ozzy spóźnił skok, to jednak skoczył dalej. Patryk Wójtowicz, miejsce 25. Więc chyba zaczynamy batalię powoli. No i zaczyna Patryk Wójtowicz, 98, tak samo jak w pierwszej. No i będzie, no musi prowadzić, no bo najdłuższa odległość, jakby nie patrzeć. Kamil powraca. Oni byli ex aequo, zresztą tu są takie różnice małe, że trzeba skakać cały czas na wysokim poziomie. No i Kamil powraca, 98,5, wysokie oceny, musi prowadzić, nie ma innego wyjścia. Wikto, miejsce 25. No i Wikto, czy to będzie skok na prowadzenie? Starał się i będzie to prowadzenie w tym momencie. 99, o punkt przed Kamilem powraca. To na to Nez. Miejsce 22 Neza po pierwszej serii. W końcu mogą być jakieś punkty dla Neza, ale no nie jest to skok najdłuższy. Trzecie miejsce w tym momencie za Wikto i Kamilem powraca. Musi być pół punkta, udało się przed Patrykiem Wójtowiczem. Janek Dzbanek. Oni byli ex aequo, więc no diametralnie trzeba patrzeć, jak Janek Dzbanek skoczy. Będziemy wszystko wiedzieć. No na prowadzenie raczej ten skok nie był. Na trzecie miejsce to prawda, tak, pół punkta przed Nezem udało mu się skoczyć. Bartolini, 22 również.
I Bartolini, czy to będzie skok na prowadzenie? Raczej nie. Trzecie miejsce również, więc nawet do drugiego się nawet nie doskoczył. No to lecimy z kolejnym peletonem. Na 18. miejscu rozpoczyna Tomasz X tą zabawę. No i Tomasz X chyba dzisiaj tej zabawy no nie rozkręcił. Jeden z zawodników z czołowej dziesiątki w tym momencie jest na 7. miejscu, więc raczej trzecia dziesiątka dzisiaj dla niego. Agnes. Ona również na 18. miejscu. I spójrzmy, jak w drugiej serii odfrunie Agnes. No nie odfrunęła tak, jakby się wydawało. To jest piąte miejsce w tym momencie ex aequo z Nezem, więc poza szału nie ma, że tak powiem. O, Cydziosław z Rivi. No, powtórzyć swój skok przy dobrych ocenach i może być prowadzenie, nie? Ale najpierw trzeba to skoczyć. A z tym może być gorszy problem, bo to jest tylko 97,5, miejsce czwarte dla Cydzia ex aequo z Jankiem Dzbankiem w tym momencie. Filip Kasprzyk, wicelider, no i ma szansę tutaj dzisiaj. No ale trzeba lepiej skoczyć niż to w pierwszej, a no nie zanosi się na to. Noty nie będą za wysokie, jest trzecie miejsce w tym momencie Filipa Kasprzyka, no bo skoczył 98,5, ale brakło do prowadzenia i do drugiego miejsca. Koziszek, miejsce 16. Oj, Koziszek, ta druga seria nie będzie zbyt nieudana. 98, teraz 96,5, dziesiąte miejsce Koziszka, więc dosyć daleko Koziszek, więc nie będzie to jakichś dużych punktów dzisiaj z tego. Daniel Groński, także na 16. miejscu. I zobaczmy, jak Daniel Groński odfrunie, czy w ogóle odfrunie. No wyglądało to w pewnym momencie dziwnie, ale jest 98,5 i jest drugie miejsce tylko za Wikto pół punkta, więc naprawdę bardzo niewiele. Flok, miejsce 12. Kolejny peletonik, można powiedzieć, przed nami, no ale tu raczej Flok na prowadzenie już powinien skoczyć, albo i nie. Czwarte miejsce, moi drodzy, więc nadal tutaj nie do powstrzymania Wiktor, który przesuwa się w górę tabeli, ex aequo z Filipem Kasprzykiem Flok. No i Kari 44. On również na tym 12. miejscu przebywał po pierwszej serii. Zobaczymy, czy po drugiej również. No raczej tak, bo to będzie nowy lider póki co. 99,5. No i o 3 punkty przed Wiktor. No musiał być przed nim, no bo najdalej na razie skoczył. Kubek Wiejas. On także 12 po pierwszej serii. Ale czy skoczy równie daleko, co przed chwilą Kari? Raczej nie. I to jest w tym momencie czwarta lokata, czwarte miejsce, ex aequo z Kamilem powraca. Rurinkar, 12.
Ma szansę odrobić to nieco. Tylko trzeba dobrze w drugiej serii skoczyć. No, a skok jest przedni, naprawdę dobry. 98,5 i to jest miejsce drugie, więc tylko za Karim wylądował przed Danielem Grońskim. To na pewno mu pomoże dzisiaj. No i miejsce szóste teraz, więc to jest najdłuższy peleton i Siuda zaczyna go. Zobaczmy, jak Siuda daleko skoczy. No nie na tyle, żeby prowadzić chyba. Drugie miejsce, moi drodzy, ex aequo z Ruinkarem w tym momencie. Kari przewodzi. No i Patrix, także na szóstym miejscu po pierwszej serii Patrix. Ale czy w drugiej będzie równie daleko? No właśnie nie będzie. I to będzie mocny spadek w tym momencie 11. Ex aequo z Jankiem z Bankiem i z Cydziosławem z Rivi. Marcinek, szóste miejsce. Czyżby chciał mknąć po drugie zwycięstwo w tym sezonie? No spójrzmy na Marcinka. Marcinek daleko. Ale to jest na czwarte miejsce w tym momencie ex aequo z Wikto, więc braknie dzisiaj nawet do podium. Kliks. Kolejny, który na szóstym miejscu. Ale no on spadnie bardzo mocno. <laughs> Nie oszukujmy się. 21. miejsce w tym momencie Kliksa, więc trzecia dziesiątka dla niego i to sam koniec. Bartrzym. Kolejny, który był na szóstym. Oj. Nie, bardzo nie. I dopiero 12. miejsce. Kimisia przed nami. Kolejny skoczek skoczkini, która zajmuje szóste miejsce. No i Kimisia, zobaczmy jak daleko. Też nie skoczy tego. Więc to będzie szóste miejsce ex aequo z Danielem Grońskim w tym momencie. Kari przewodzi cały czas. No i miejsce trzecie to jest m.in. Kapu. Oj, Kapu, to wyjście z progu nie bardzo dobre było. I dopiero 21 Kapu ex aequo z Tomaszem X. Mocny spadek niestety. No i Kaku Heku także był na tym trzecim miejscu. Ale w drugiej serii spada z progu. To jest niewiarygodna sytuacja. I to jest 26. miejsce. Czy to jest ostatnie punktowe? Ale nie, Plastuś tylko niżej. 2 punkty maksymalnie mogą dzisiaj być. Butix. Kolejny, który zajmował trzecie miejsce. I uwaga, jak daleko Butix natomiast skoczy. Bardzo dobry skok Butixa. I prowadzenie Butixa. Ex aequo co prawda z Karim 44. No ale prowadzi, no i zostało tylko dwóch. Igor jako pierwszy, 100 metrów pierwszej. No i na pewno jest na tyle silny, żeby drugi raz to samo skoczyć. Czy aby trzecie miejsce, więc za tą dwójką pół punkta z nimi przegrał. No i zostaje Libertarian. Popatrzmy, jak on to zakończy.
Oj, chyba nie zakończy. Oj, nie wygra tego. Na pewno tego nie wygra. Nawet na podium Libertariana nie będzie. Czwarte miejsce dzisiaj. Więc moi drodzy, mamy dzisiaj zaskoczenie. Mamy nawet dwa zaskoczenia, bo żadnego z nich bym dzisiaj nie typował. A tu proszę, Butix, Kari 44 wygrywają te zawody po bardzo dalekich dzisiaj Move. Po obu fenomenalnych dzisiaj skokach. Każdy z nich oddał dzisiaj dwie fenomenalne próby. No i zasługiwało to na zwycięstwo. Pół punkta za nimi ustąpił tylko Igor. Gdyby te pół metra dorzucił jeszcze w drugiej serii, to dzisiaj to on byłby zwycięzcą. Na czwartym miejscu dalej Siuda 23, Libertarian i Rurinkar. Więc myślę, że Rurinkar znowu zbliży się do klasyfikacji generalnej. Siódme miejsce Marcinek i Wikto. Świetny występ Wikto, bo spory awans względem pierwszej serii. Na dziewiątym miejscu w dziesiątce znalazła się Kimisia z Danielem Grońskim. Więc no topówka z dziesiątki, no, że tak powiem. Na ostatnich trzech miejscach punktowanych dzisiaj David, Kaku Heku i Plastuś, moi drodzy. Czas spojrzeć na klasyfikację generalną Pucharu Świata Widzów. No a tutaj jednak mamy zmianę lidera. Ponownie Rurinkar obejmuje prowadzenie 344. Na miejscu drugim Gatawa 339, 5 punktów ich dzieli. Znowu ciekawa walka. Na miejscu trzecim Daniel Groński 323, dalej Filip Kasprzyk 321, Kimisia 310, 287 Bartrzy, 282 Cydziosław z Rivi, ósmy jest Kari 44, ma 270, już dwa zwycięstwa Kari ma, też się kurde tutaj zawziął. Na miejscu dziewiątym Agnes 256 i dziesiątkę zamyka Tomasz X 241. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Na dole sytuacja nazbyt ciekawa. Plastuś 22, Peter 93 10 i Patałaszek 6 punktów. Tak to się na dole prezentuje. Moi drodzy, dziękuję wam za uwagę w tym momencie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!